Pokazywałem, że generalnie demokracja w Polsce coraz bardziej jest pseudodemokracją, że demokrację w Polsce należy wpisać raczej w cudzysłowie i że niestety obecne władze przesuwają Polskę na wschód, bo te standardy, jakie są stosowane, standardy braku wolności słowa, standardy braku wolności demonstrowania, a także fałszowania wyborów, to są standardy, które są rodem z Moskwy czy Mińska Białoruskiego, a nie rodem z Brukseli, Berlina, Paryża czy Londynu.
Ja tylko przypomnę słuchaczom Radia Maryja, widzom telewizji Trwam. Dzisiaj znajdujemy się w Brukseli. Tutaj jest wysłuchanie publiczne w Parlamencie Europejskim.
Bo dziś jest to jasne dla wszystkich, sprawa telewizji Trwam urosła do rangi symbolu wolności mediów w Polsce. I to powinno tutaj wybrzmieć i mam nadzieję odpowiednio mocno w Parlamencie Europejskim wybrzmieć. W pierwszej kolejności chciałbym przywitać ojca dyrektora Tadeusza Rydzyka. Jest z nami pan profesor Andrzej Zybertowicz. Jest z nami pan redaktor Bronisław Wildstein. Są z nami wreszcie znani i cenieni przedstawiciele polskich mediów. Pani redaktor Anita Gargas, pan redaktor Jacek Karnowski, pan redaktor Rafał Ziemkiewicz wraz z małżonką. I są też przedstawiciele polskiego parlamentu, między innymi pani poseł Beata Kempa, pani poseł Elżbieta Kruk. Nie mógłbym oczywiście pominąć redaktora Jana Pospieszalskiego.
Proszę bardzo, pan profesor Krasnodębski. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.
Złożyć wniosek o włączenie do porządku obrad tego właśnie punktu, o którym pan mówił, rażących, powtarzam, rażących nieprawidłowości w wyborach samorządowych w Polsce i związanym z tym zagrożeniem dla demokracji, które jest największe moim zdaniem od 1989 roku. Wnioskuję o oświadczenie Komisji Europejskiej w tej sprawie połączone z debatą i rezolucją Parlamentu Europejskiego.
Szczególnie jaskrawie jawi się to teraz w moim kraju, w Polsce. Proszę Państwa, rząd Platformy Obywatelskiej w Polsce, partii, z której wywodzi się pan przewodniczący Donald Tusk, z której przyszedł tutaj do Rady Europejskiej, ogłosił plan likwidacji kopalń w ostatnich dniach, kopalń węgla kamiennego, który stanowi w Polsce podstawowy surowiec. Nie tylko w Polsce, bo w wielu krajach Unii Europejskiej, zwłaszcza Europy Środkowo-Wschodniej. Jeżeli nie będzie interwencji, solidarnej interwencji w ramach państw Unii Europejskiej w tej sprawie, pomocy finansowej, będzie prowadził do utraty nie setek, nie tysięcy, nie setek tysięcy, ale być może nawet ponad miliona miejsc pracy.
Proszę Państwa, naprawdę dziękuję Wam za odwagę, za to, że jesteście sługami prawdy, a nie najemnikami.
Tylko międzynarodowa presja może powstrzymać władze w Polsce przed pójściem drogą Łukaszenki czy Putina.
Jesteśmy do dyspozycji, jest mikrofon.
Wiem, że pytania na kartkach były zbierane od Państwa.
Pan chciał zabrać głos, tak? Proszę bardzo.
Poproszę panią radną o przeczytanie tych pytań.
Pani poseł da panu mikrofon.
Panie prezesie, kilka pytań. Pierwsze.
Panie przewodniczący, dwa krótkie pytania.
Gdzie są pieniądze z OFE i czy pan ma już te guziki do przyciskania? Gdzie są te guziki?
Będzie się rozwijać, przepraszam, będzie się rozwijać.
Dają nam niby trzynastkę i czternastkę, to wychodzi 2000, a rocznie za same dopłatę do mieszkania podwyżkę wychodzi 3000. A gdzie reszta, gdzie leki?
Czy ceny węgla będą niższe i co rząd robi w tej sprawie?
Walczymy o to różnymi metodami, tymi, które są dopuszczalne na rynku, żeby paliwo było droższe.
Będzie szansa na indywidualne spotkania, na podpisywanie, na zdjęcia. Pan premier przeznaczy na to sporo czasu.
Doba pana prezesa, pana premiera też ma 24 godziny, tak jak nasza. Dzisiaj jeszcze są obowiązki.
Dzięki wam, waszej opiece, dostaliśmy dach nad głową, bezpieczeństwo i wsparcie.
Bardzo dziękujemy. Jak widzicie, można zorganizować spotkanie bez barierek, kordonów policji, ochroniarzy i bez specjalnie przygotowanych na kartkach pytań.
I tym się różnimy od naszych przeciwników.
To co, jeszcze raz. Prezes wchodzi, a my co? Jarosław! Jarosław! Krzyczymy dotąd, aż prezes powie dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Witam, Joachimie. W załączeniu przesyłam CV.
Cześć wujku, w załączeniu przesyłam nasze aktualne CV. Myśleliśmy nad twoją propozycją, jednak nadal bardziej skłanialibyśmy się w stronę Rzeszowa. Nie chcemy jednak robić kłopotu, jeśli będzie problem, to grupę Azoty Tarnów również bierzemy pod uwagę. W pierwszej kolejności myśleliśmy nad PGE, jednak zdajemy sobie sprawę, że nie tak łatwo spełnić takie oczekiwania. Dlatego cierpliwie czekamy na propozycję wujka. Początkiem marca bylibyśmy dostępni do podjęcia nowej pracy.
Cześć! Zrobiłem listę naszych osób do ewentualnego wykorzystania do spółek czy agencji. Zbieram CV. Od razu natomiast można wykorzystać Darka W., którego CV masz już u siebie. On widziałby się w Agencji Modernizacji i Restrukturyzacji Rolnictwa. Byłby dobrym dyrektorem. Przez tę agencję przechodzą środki unijne. Darek szybko znalazłby miejsce dla innych naszych kolegów.
Michale, czuję się w obowiązku zadbać o przyszłość Dominika. To mój uczeń. Jeśli byłoby miejsce w KPRM dla niego, to na pewno okaże się bardzo dobrym pracownikiem. Przesyłam jego CV i list motywacyjny. Dziękuję za pomoc.
Michał, przesyłam CV i dziękuję za przekazanie go dalej.
Nie chcemy jednak robić kłopotu, jeśli będzie problem,
Zadbać o przyszłość
Wykorzystania do spółek czy agencji.
to grupę
Dominika.
Zbieram CV.
Azoty Tarnów
To mój uczeń.
W załączeniu przesyłam CV.
również bierzemy pod uwagę.
Tak PiS załatwia pracę swoim. Tak PiS załatwia kasy dla swoich.
Ja może pomogę, to jest podręcznik do prawa europejskiego autorstwa Mateusza Morawieckiego. I Mateusz Morawiecki pisze, iż jeżeli norma prawa krajowego koliduje z normą prawa wspólnotowego, to właściwy sąd krajowy może dojść do wniosku, że prawo krajowe nie może być stosowane. Premier Mateusz Morawiecki. Każdy polski sędzia będzie zobowiązany po przystąpieniu Polski do Unii Europejskiej do przestrzegania prawa wspólnotowego. I wreszcie polskie sądy powinny w razie kolizji norm wspólnotowych i krajowych dawać pierwszeństwo stosowania normom unijnym, wspólnotowym. Apeluję do premiera Morawieckiego, żeby odświeżył sobie wiedzę przez siebie przenoszoną do podręcznika, bardzo ważnego, z którego wielu studentów prawa się również uczyło, a do państwa, żebyście się wsłuchali w głos Mateusza Morawieckiego.
Marszałku, Wysoka Izbo, dla pana ministra zagadka. Żaden indywidualny odbiorca prądu nie zapłaci za prąd więcej w przyszłości. Polacy nie odczują zmian cen energii. Przychody ze sprzedaży uprawnień trafią do Funduszu Efektywności Energetycznej. Drugim źródłem przychodu funduszu będą kontrolowane przez państwo spółki. 2019. Są różne metody, żeby podwyżek nie było. Powiedziałem, że gospodarstwa nie zapłacą i to podtrzymuję. 15 listopada 2021. Podwyżki cen prądu są konieczne, ale przyjęliśmy rozwiązania, które pozwolą uniknąć drastycznych podwyżek cen gazu. Nie ma mowy, żeby ten wzrost był tak wysoki. Zagadka, kto to powiedział, się pytam. Styczeń 2020, podwyżki cen gazu. 3 miesiące później 700%. Otóż pan to powiedział, panie Sasin, ale 3 miesiące później pan mówi tak. Wina Tuska, wina Putina, wina Europejskiej.
Lot nad kukułczym gniazdem. Ja się pytam, ile środków przez 3 lata zgromadził pana Fundusz Efektywności Energetycznej? Proszę tu wyjść i to powiedzieć.
To, że państwo w zeszłym roku oszukali Polki i Polaków, mówiąc, że nie będzie inflacji, będzie deflacja, to my wiemy. Ale panie premierze, to jest do pana pytanie. Jak pan mógł, wiedząc, że będzie inflacja, wiedząc, że będzie można zarobić na obligacjach Skarbu Państwa, kupić obligacje Skarbu Państwa za 4 miliony 600 tysięcy złotych, nie poinformować o tym Polki i Polaków, że można na tym zarobić? Jak pan w ogóle śmie, reprezentując polski rząd, najpierw ukrył pan majątek i dał żonie, kupił taniej działkę, drożej sprzedał, a teraz pan jeszcze robi interesy na obligacjach Skarbu Państwa. Oczekujemy i żądamy, że wyjdzie pan tu i teraz i przedstawi informację, kiedy, na jakich warunkach, na jakich zasadach kupił pan obligacje Skarbu Państwa. Ludzie powinni to wiedzieć. Dość tych waszych kłamstw, oszustw i obelg wobec obywateli. Ludzie nie mają za co żyć, a pan będzie pół miliona złotych zarabiał każdego roku. Wstyd!
Oczywiście znowu nie było żadnego wniosku.
Nawet pan nie złożył wniosku o decyzję środowiskową. Za to przez ostatnie 2 lata wzrosło wynagrodzenie dla zarządu prawie 13 razy. 13 razy wzrosło wynagrodzenie dla zarządu. I to jest jedyny fakt, jeśli mówimy o centrum, o CPK. I teraz po tych 5 latach, bez jakichkolwiek dokumentów pan przenosi, czy rząd przenosi cały ten projekt z jednego ministerstwa, Ministerstwa Infrastruktury, pomimo tego, że mamy tam komponent kolejowy, drogowy, lotniczy, do Ministerstwa Funduszy. Wczoraj pan na komisji uzasadniał to tak. Aspekt infrastrukturalny budowy został właściwie wyczerpany. Mamy łąkę, nic nie zostało zbudowane, a pan twierdzi, że aspekt infrastrukturalny budowy został właściwie wyczerpany. No bareja. No naprawdę bareja, naprawdę, za nasze pieniądze. Pan sobie kpiny robi i żarty z tego. W jednym z wywiadów pan powiedział, że pan zrezygnuje w 2027 roku, jeśli pan nie zbuduje CPK. Otóż pana informuję, że nie będzie pan już wtedy, bo nie będzie ministra od pilnowania łąki. Dziękuję.
Komentował, że to jest wymysł opozycji.
Panie pośle, 1 czerwca tego roku datowany jest aneks do implementacji dokumentu i tak dalej.
Ja rozumiem, że to wkrótce się stanie programem opozycji, choć teraz to krytykują.
Nie, panie pośle, to nie jest plan opozycji, to jest
Odnaleziony, zagubiony przez Kidawę Błońską.
Pan będzie teraz z tego kpił, pan mówi, że premier, ale panie pośle,
No ja mogę tylko powiedzieć tyle, że premier mówił, że to są jakieś wymysły opozycji, że takie będą.
ale jakie wymysły do opozycji? A dlaczego w takim razie minister Schreiber mówił, że tak, niestety to jest w Krajowym Planie Odbudowy i niestety ubolewam nad tym?
No to zobaczymy, jak będzie.
Znaczy, ale przepraszam, ale co tu jest do oglądania? Co pan chce oglądać? Dokumenty, które żeście podpisali i nie wiecie, Co podpisaliście? A wie pan o tym, że na przykład powinien powstać komitet monitorujący, czyli takie ciało, które będzie nadzorowało wprowadzanie Krajowego Planu Odbudowy, implementowanie go. Ale sekundkę pan pozwoli.
Rozumiem, że to jest dalszy krok w likwidacji państwa polskiego. Planowa polityka Unii Europejskiej.
Prawo i Sprawiedliwość chce likwidować państwo polskie?
Nie, no myślę, że te wymysły Unii Europejskiej są w tym kierunku.
To nie są wymysły, to jest coś, pod czym wyście się podpisali.
Ja nie.
Pan za tym głosował, panie pośle.
Za czym?
Za tym, za Krajowym Planem Odbudowy i za jego...
Nie. A owszem, za Krajowym Planem Odbudowy tak, ale nie za żadnymi aneksami. To w ogóle nikt nam nie przedstawiał jakichś tego rodzaju rzeczy.
Panie pośle. A to, że wam ktoś tego nie przedstawiał... Ale to, panie pośle, to proszę się z pretensjami zgłaszać do pana premiera, a nie do mediów.
Zobaczymy. Myślę, że będzie informacja na ten temat i wtedy się okaże, no bo naprawdę
Reforma obejmuje wejście w życie ustawy o powołaniu ustawy, to może być inne ciało, inny akt ustawodawczy, o powołaniu komitetu monitorującego. Macie na to czas, panie pośle, do 30 czerwca. Nie na uchwalenie tej ustawy czy przyjęcie rozporządzenia, tylko na wejście w życie. Chwalić Boga, jest dzisiaj 7 czerwca. Pan, rozumiem, nigdy nie słyszał o komitecie monitorującym.
nie słyszałem i nie wydaje mi się, żeby to była jakaś sprawa najwyższej wagi, tym bardziej, że <laughs> miało nie być jakichś głupich postulatów, które związane by były z tym Krajowym Planem.
Panie pośle, ostatnie pytanie w tej... Jest ich prawie 300. Panie pośle,
No jest ich prawie 300. Wszystkie kraje podobno dostały takie wymysły.
czy pan wyleci w kosmos? Już wkrótce?
No myślę, że chyba nie. Nie ma takich rakiet, żeby mnie tam wyniosły.
Pytam dlatego, że pan spotykał się wczoraj z Łukaszem Noskiem, jednym z pierwszych inwestorów w SpaceX Elona Muska. To jest polski, amerykański miliarder. O czym pan z nim rozmawiał?
O energetyce właśnie. Dlatego, że mamy...
A nie o tym, żeby pana wynieść w kosmos na orbitę.
Nie, to jakoś nie pałam żądzą <laughs> lewitacji gdzieś to w kosmosie. Natomiast rzeczywiście rozmawialiśmy o energetyce, o problemach, które ma w ogóle świat i o jego przełomowej technologii, takich mikroinstalacji jądrowych, które mogłyby być szybko implantowane do Polski i rozwiązałyby część problemów polskiej energetyki.
Panie pośle, to o tym wszystkim w Radiu RMF24 i w Interii.pl. Tam także pytanie, czy Jarosław Kaczyński wreszcie odejdzie z rządu. A słuchaczom RMF
Strategia Orlenu, o której pan mówił, wygląda mniej więcej tak. Dolar się umacnia, paliwo na Orlenie drożeje. Dolar traci na wartości, paliwo na Orlenie drożeje. Cena baryłki ropy wzrasta, paliwo na Orlenie drożeje. Cena baryłki ropy spada, paliwo na Orlenie drożeje. Marek Suski powiedział, że to nieprawda, że w całej Polsce drożeje benzyna, bo drożeje tylko na stacjach benzynowych. I to jest Idealny przykład, który pokazuje, jak wy jesteście dzisiaj oderwani od rzeczywistości. Prawda jest taka, że koncerny paliwowe w naszym kraju mają rekordowe zyski. To na kim oni mają te zyski? Na Szwedach mają te zyski? Polskie koncerny paliwowe? Na Norwegach mają te zyski? Czy może mają jednak na Polakach? Marża Lotosu wzrosła o 3300%. 33-krotność tego, co było w styczniu. Marże Orlenu wzrost o 1000%. To jest dzisiaj łupienie każdego kierowcy, który jeździ polskimi drogami. Każdy Polak dzisiaj płaci ogromną cenę za waszą nieudolność. I mówię dzisiaj w imieniu kierowców, ale też wszystkich tych, którzy nie mogą wam tego powiedzieć, jak naczelniczka poczty z Pacanowa, bo ją chcecie wyrzucić z pracy. I zamiast aut, które palą wiele litrów benzyny, tych limuzyn, do których wsiedliście i zapomnieliście o Bożym świecie, pojawi się inny środek transportu, który nazywa się taczka.
Jaki rząd ma narzędzia do tego, aby kształtować ceny paliw? Takie, których Donald Tusk nie znał. Mówił, jak ktoś mi pokaże przyciski, które należy naciskać, to ja będę je naciskał.
Za Tuska, panie ministrze, to benzyna kosztowała 5,19, a za Kaczyńskiego to kosztuje 8,30. I jest taka różnica.
Natomiast mieliśmy w tamtym czasie również prezydenta Kaczyńskiego, który reprezentował również Polskę. I w tym filmie na przykład brakuje mi powiedzenia o tym, gdzie Lech Kaczyński, świętej pamięci prezydent Polski, miał być 9 maja 2010 roku, bo miał zaproszenie na Plac Czerwony na defiladę i przyjął to zaproszenie i tam miał być obecny. Czyli można powiedzieć też wspierał Rosję w tamtym czasie. Taki był klimat. Natomiast jest przemówienie przecież Jarosława Kaczyńskiego, który z okazji właśnie tego 9 maja mówił, że drodzy przyjaciele Rosjanie, mój brat miał być z wami na Placu Czerwonym, niestety nie jest, tak? Także wszyscy politycy tak czy inaczej byli zaangażowani w rozmowy z Putinem, nie tylko prawa czy lewa strona.
Panie i panowie, przyjaciele Rosjanie. Dziś 9 maja 2010 roku. Na Placu Czerwonym miał stać mój ukochany brat, prezydent Polski Lech Kaczyński. Wiem, o czym by myślał, patrząc z dumą na defilujących polskich żołnierzy. Myślałby o milionach żołnierzy rosyjskich, którzy polegli w walce z niemiecką III Rzeszą.
Ale myślałby także o Katyniu. Myślałby o zbrodni, która 70 lat temu tak bardzo podzieliła nasze narody. Wiem, że w ziemi rosyjskiej leżą miliony ofiar stalinowskiego terroru. Rosjan, przedstawicieli innych narodów. Wiem, że stalinizm i ostateczne rozliczenie stalinizmu jest problemem obydwu naszych narodów. I wiem jednocześnie, że nowe można budować tylko w oparciu o prawdę. Że musimy tą prawdę poznać nawet wtedy, jeżeli jest ona bardzo bolesna. Polacy pamiętają ciosy i kule zbrodniarzy z NKWD. Ale pamiętają także, że w tym strasznym czasie od bardzo wielu Rosjan spotykała ich pomoc. Pamiętają, że wielu Rosjan potrafiło podzielić się tym, co mieli, choć mieli bardzo, bardzo niewiele. Ja sam wiem, że mój dziadek Aleksander Kaczyński usłyszał od Rosjanina: Aleksandrze Piotrowiczu, biegijcie. I dzięki temu uratował moją babkę, mojego ojca i siebie. 10 kwietnia tego roku doszło do wielkiej tragedii. Odruch współczucia i sympatii milionów Rosjan został przez Polaków dostrzeżony. Został dostrzeżony i doceniony. Dziękujemy za każdą łzę, za każdy zapalony znicz, za każde wzruszające słowo. Są w historii takie momenty, które potrafią zmienić wszystko, które potrafią zmienić bieg historii. Mam nadzieję i taką nadzieję ma także miliony Polaków, w tym także i ci, którzy popierali Lecha Kaczyńskiego, że taki moment nadchodzi, że dojdzie do tej wielkiej, potrzebnej zmiany. Dla nas, dla naszych dzieci, dla naszych wnuków.